Nadzwyczajnym, że zastanawialiśmy się, co zrobić z, ze stadionem, bo jak Państwo wiecie, zmniejszyliśmy zakres o budynek przy wejściu, ten po prawej stronie, czyli w tym zakresie ten budynek zostaje w takiej formie, jakiej jest. Poza tym wszystko byłoby wykonywane zgodnie z tym projektem. Ten projekt jest dosyć szeroki, bo on spełnia wymogi Polskiego Związku Lekkiej Atletyki dla obiektów drugoligowych, czyli no, taki bardzo, bardzo, bardzo rozbudowany, jeżeli chodzi nie tylko o płytę główną, ale bieżnia, także e, wszystkie elementy dotyczące sportów lekkoatletycznych, czyli rzut młotem, oszczepem, pchnięcie kulą, skok w dal, skok wzwyż, biegi przez płotki, no i wszystkie te dyscypliny, które są e, przez e, lekkoatletów uprawiane. Do tego dochodzi oczywiście jeszcze sprzęt pomiarowy wysokiej klasy, elektroniczny, jeżeli chodzi o odległości rzutów czy na bieżni. No niestety ten drugi przetarg też nie zamknął się w kwocie, którą posiadaliśmy, bo posiadaliśmy około osiemnastu milionów złotych, a dokładnie, Pani Kasiu, osiemnaście milionów sto tysięcy. Zamknął się kwotą blisko dwóch milionów złotych. Do tego dochodzi jeszcze inspektor, e, inżynier nadzoru, czyli, szanowni państwo, brakuje nam około dwóch milionów złotych. Ale w związku z tym, że e, sytuacja jest taka, jaka jest i trudno jest przewidzieć, co będzie się działo na przykład za miesiąc, dwa, trzy, postanowiliśmy, że postaramy się te środki z budżetu wygospodarować. Oczywiście ja będę się ubiegał o, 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 o środki na ten remont jeszcze, w, a to z rezerwy Skarbu Państwa, a to z rezerwy może marszałka województwa, także być może otrzymamy tych środków jeszcze, bo na dzisiaj kwota dwudziestu milionów to znaczy to, że my musielibyśmy około pięciuset, pięciu milionów środków własnych użyć do remontu. To nie jest dramatyczne, bo jeżeli chodzi o dofinansowanie procentowe, bo to jest mniej niż siedem, niż dwadzieścia pięć procent wkładu własnego, ale jest to wysoki wkład. Dlatego będę zabiegał o to, żeby jeszcze być może w tym albo w następnym roku, bo jest to inwestycja dwuletnia, no, otrzymać dofinansowanie do tego projektu. Natomiast jeżeli nie podpiszemy dzisiaj tej umowy, znaczy nie dzisiaj, piątego, jeżeli nie podejmiemy uchwały zmieniającej budżet, dostosowującej te środki, bo znaleźliśmy tych środków trochę, to niestety, niestety no, będzie problem z wykonaniem remontu tego stadionu, a myślę, że ten stadion należy wyremontować, bo jak ja pamiętam, to on tak naprawdę gruntownie nie był w ogóle remontowany od momentu, kiedy został wybudowany, a ten czas, a ten czas doskonale pamiętam, kiedy był, kiedy był budowany. A więc te środki znaleźliśmy, zmieniamy W P F-kę, zmieniamy, zmieniamy budżet i te środki pochodzą, szanowni państwo, głównie z lat ubiegłych, bo chodzi o wolne środki, które posiadaliśmy i z nadwyżki budżetowej, która nam się wykształca. Oczywiście przesuwamy na przykład środki z zakupu gruntów, które miały być na tereny inwestycyjne, ale sytuacja tam jest dosyć skomplikowana, bo nie bardzo osoby, które posiadają grunty przy samej drodze, chcą je sprzedawać. Powodem tego jest niestabilna sytuacja, jeżeli chodzi o ceny gruntów, ale również to, że ci właściciele doskonale sobie zdają sprawę z tego, że bez problemów uzyskają warunki zabudowy, jeżeli grunty są położone przy drodze i bez problemu otrzymują wjazd na te działki, dlatego trudno je będzie kupić w normalnej cenie kosztorysowej jako tereny nieuzbrojone, bo tak naprawdę w tej drodze wystarczy zrobić przejście pod drogą i mamy te działki po drugiej stronie uzbrojone i uważam, że one będą sprzedawane przez właścicieli prywatnych. My ich po prostu nie będziemy w stanie kupić, no ale nie można było inaczej tego projektu zrealizować. Także uzbieraliśmy te środki w tej wysokości, której nam są potrzebne. Jeżeli Państwo dzisiaj zdecydujecie o tych zmianach budżetowych i tych przesunięciach w W P F C, to stadion będziemy remontowali. piątego maja będziemy mogli podpisać umowę z wykonawcą. Chcę również poinformować, że nie zaciągamy kredytu, a zmniejszamy w tempie takim ekspresowym jego wartość, bo planujemy też spłacenie jednorazowe. Już spłaciliśmy, o powiem tak, już spłaciliśmy jednorazowo około siedemset, sześćset siedemdziesiąt tysięcy kredyt, który jeszcze był otwarty, zamknęliśmy go. Da nam to wymierne oszczędności, jeżeli chodzi o odsetki, bo był to kredyt dosyć, dosyć drogo oprocentowany, czyli będziemy schodzili systematycznie z tych długoletnich kredytów, żeby jak najmniej płacić odsetek, bo one rosną w tempie takim dosyć szybkim.
Macie Państwo te wszystkie zmiany. Jeżeli chcecie szczegółowych, szczegółowych danych, to Pani skarbnik je przedstawi, bo one są zawarte oczywiście w sprawozdaniu, ale w tych zmianach, które dostaliście pisemnych, ale jeżeli są jeszcze jakieś wątpliwości, to proszę o pytania szczegółowe do Pani skarbnik. Dziękuję.
Dziękuję.